Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. A właśnie w kolejnym e, odcinku z naszego wyzwania sto dzieciaczków e, i właśnie dziewczynki mają urodziny. Już tu zerknęłam, e, że no nie zauważyłam, kurczę, ja już rozegrałam się w tą niedzielę, kurczę, bo tak jakoś czas leciał, także e, postarzamy sobie od razu nasze dziewczyny, bo tutaj wiecie, no strasznie ciężko jest je ogarnąć, jak one są dzieciaczkami, mm, tym bardziej, że wiecie, jeszcze nie mamy tej cechy.
Gora Nurks.
O, o wow, jakie ma okularki, <laughs> patrzcie. E, tym bardziej, że nie mamy, wiecie, tej cechy, mm, znaczy cechy tej takiej mm, opcji e, dzięki mm, chyba osiągnięciu dziesiątego poziomu wychowania e, dzieciaczków tutaj, wychowa- umiejętności wychowawczych, e, będziemy mogli, wiecie, robić te super postać Basia.
Woka.
O. <laughs> Będziemy mogli, wiecie, e, Boże, nie mogę się wysłowić, no, nie mogę się skupić. <laughs> E, bo ciekawi mnie, jak one będą wyglądały wszystkie. O, patrzcie, słodko, szkoda, że nie widać tych oczek ślicznych, no, w tych okularkach. No ale nic, słuchajcie, zakupiłam, jest teraz promocja i zakupiłam sobie a, wampiry, także ciekawe. Mm, najbardziej chyba takie korzystne były, z tego co widziałam. Także, bo były minus pięćdziesiąt procent, reszta tam chyba jest po dwadzieścia, minus dwadzieścia pięć procent, znaczy większość, także mm, wydawało mi się, że najbardziej będą takie, wiecie, e, korzystne do zakupu. <laughs> Także tak, e, taki news ode mnie. Ok, także możecie u mnie zobaczyć już różne rzeczy z wampirów. E, wampirów może jako tako nie, bo jako tako postacie mnie nie interesują, ale mm, postarz. Ok, kurczę, ona jest głodna i śpiąca, ale może na razie niech się położy spać. <laughs> um, ale ogólnie te rzeczy, wiecie, takie fajne y, są i te meble i to wszystko takie w starym stylu, y, a niedługo już się kończą, y, kończy nasze wyzwanie sto dzieciaczków i będę zaczynać kolejne wyzwanie, także no, przyda mi się te, ten tak, pakiet rozgrywki, przepraszam, o, <laughs> ten pakiet rozgrywki do naszego przyszłego wyzwania, także widzę, że ty stoisz bezrobotny, także tutaj zapraszam cię do zabawy z misiem, proszę, proszę, proszę. Później do skorzystania, proszę, ciach i, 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 aha, kolejka działem pełna, okej. No dobra, także słuchajcie, tutaj mamy bliźniaczki identyczne. <laughs> Tutaj Basia tylko się troszkę wyróżnia. E, bardzo ciekawe, idź się połóż już do łóżka, bo ty jesteś mega zmęczona. A w takim razie ty mm, weźmiesz sobie niebieski tablecik i, i, i proszę kształty. Także takie masz zadanie na dziś. Ty masz jeszcze tutaj, o proszę, mm, kształty, układaj. Myślenia, myślenia, poruszania się. Super, super. Wszystko idzie tak jak trzeba. <laughs> Ok, tylko ona wyczerpana po tych naprawdę trójka maluchów to jest mega, mega duże wyzwanie. Także sprzedaję te kołyski, żeby tutaj, wiecie, nic tam kolory kołysek nie sugerowały, jakie tu dzieci mamy w brzuchu. <laughs> Będziemy musieli poznać kolejnych tatusiów. Wprowadziłam już ósemkę losowo wybranych przeze mnie simów. Um, na pustą parcelę i tam sobie później ich odwiedzimy i wiecie. No i co? Nie bierzesz? To ja ci tu może położę na ziemię, proszę, żeby ci było łatwiej. <laughs> Okej. No, patrzcie, pełny pokój maluchów, super, cieszę się. Dobra, jak ty sobie radzisz, słuchaj. Aha, no dobra, to może jeszcze zanim pójdziesz do misiaczka, to też sobie skorzystasz z nocnika i będziesz tutaj sobie gaworzył do misiaczka. Proszę. Okej. Okay. Ty siusiasz i tutaj masz zajęcie, bardzo dobrze, higiena, trzeba będzie cię wykąpać, ale to jak mama się wyśpi, chociaż trochę, bo ona, kurczę, naprawdę jest mega wyczerpana. Później weźmiesz sobie jakieś resztki. Mm, no dobra, a dziewczyny niech się tutaj uczą. One zaraz pewnie będą głodne i będą tutaj chciały spać i tak dalej, także mm, no na razie czekamy, czekamy. <laughs> Okej, o, młody widzę, zdobywa tutaj trzeci poziom, super, bardzo dobrze mu idzie. Kiedy chłopaki mają urodziny? A, spoko, sobota. Także na spokojnie. Kurczę, już się odzwyczaiłam, wiecie, tyle czasu. A, <laughs> także naprawdę nie wiem, czy ja sobie poradzę nagle z piątką maluchów i to jeszcze, wiecie, zdobyć te wszystkie rzeczy. Będzie mega ciężko, ale damy radę. Cieszę się, że w końcu mamy pełen, wiecie, pe- pełną chatę. <laughs> Okej, ale jest deszczowa pogoda, zobaczcie, tak, e, ojejku, bo bez sufitu to tak słabo, ale patrzcie, przez okno fajnie wygląda. Mm, super. Ja jakbym była simem, na pewno bym sobie usiadła tu i patrzyła <laughs> na deszcz. Lubię, jak pada deszcz, ale jak jestem w domu. <laughs> Okej, um, robisz się głodny i zmęczony, kolego. Także może ja wam coś tu wyjmę, bo dziewczyny chyba też się robią powoli głodne. Może to wam wyjmę, bo tego chyba jest dużo. Nie, trzy porcje. Tego jest osiem. Także zjedzcie sobie rybkę, dzieciaki. Weź porcję, proszę. Dalej. Ty też weź porcję, jak dokończysz, ok. Mm, dziewczynki, również weźmiecie sobie porcję. Ty również weźmiesz sobie porcję, choć już odłóż to. Ty już odkładasz dobrze i ty... Mm, kurczę, zobaczcie, one się pozamieniały miejscami teraz. Basia była w środku, no ale dobra, <laughs> one są normalnie bliźniaczki, ale jednak strójki. Dziwnie to wygląda. <laughs> Okej. Okay. Bliźniaczki strojaczków, o tak. <laughs> Chciałam powiedzieć, okej. No dobra, ty też możesz już powoli odkładać, wziąć sobie porcję. I aha, i pochowałyście to wszystko do sobie, do kieszonek, ale nie, nie, tak nie będzie, słuchajcie. O, to wszystko musi być tu, pod kontrolą. <laughs> Dobra. Każdy się poczęstował, ty też idziesz się częstować, super. Każdy je, ty chyba zjadłeś jako pierwszy, także zuch chłopak, kładź się do łóżeczka, proszę, tutaj do pierwszego. Kurczę, tylko gdzie on teraz wędruje z tym talerzem? O, masakra. <laughs> Strasznie daleko teraz będą uchodzić. O, i tu zostawiać. No dobra, ja go wyrzucę tutaj. Kładź się spać. Kolejna, mm, kolejna dziewczynka. Aha, odłożyła tutaj. Super, dziewczyny już powoli odkładają, także zapraszam do skorzystania z nocnika. Ciebie również. Yy, I ciebie chyba również. To już tak na zapas. To schowam z powrotem.
To wrzucę tu. Okej. To wrzucę może tu. A, czy tu jest kibelek brudny? Nie, nie, on chyba tak się tylko odbija. Okej. Mm, ty też zjadłeś, także zły chłopak. No i co, też się połóż spać, bo na razie mama śpi, później będzie jadła, także później zostaniesz wykąpany. Ty się kładziesz, ty tutaj siusiasz bardzo dobrze, ty też siusiasz i też dziewczyny się położą, także, także tak. O, mama już je, także super. O, idzie tutaj do maluchów sobie zjeść. No dobra, to sobie jedz tutaj. Okej, korzystaj i dziewczynki tutaj będą się również kładły spać. Może jeszcze chwilę tutaj pogawożą do misia. Co wy na to? O, bo jeszcze nie, nie, nie słaniają się z nóg, także może jeszcze dadzą radę <laughs> sobie porozmawiać z misiem. No, proszę bardzo. Ciach, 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 ciach. Okej, brak kolejki. Znaczy brak miejsca w kolejce. <laughs> Okej, dobra. E, także wiecie, to chociaż trochę do uwagi e, i później do spania. I ty również pójdziesz do misia, jak się zwolni, bo na razie to widzę wszystko zajęte. Podejdziesz tutaj. E, mama, e, weź posprzątaj te wszystkie talerze. Okej. To już widzę prawie skorzystane, super. No to chodź, chodź, gawosz do misia, gawosz, gawosz i też będziesz się kładła spać. O, super. Dobra. No i teraz śpi. Okej, także tutaj umiejętności komunikacji pozdobywane. Super, dzieciaki śpią, a ty możesz się chwilkę zająć sobą, słuchaj. <laughs> Okej, możesz troszkę tutaj wyrzucić, o, śmietniczki, bo jest niedziela, także jutro dopiero... Aha, tu nie musisz, okej. Okay. Dopiero jutro przyjdzie pani sprzątaczka i nam pomoże, także wiecie, o, patrzcie, hmm, widać oczka. <laughs> E, znaczy tutaj na miniaturce, ale tak z bliska to nie widać. Kurczę, ja bym chciała tak zobaczyć ciebie z bliska. Czekajcie, ja się tak ustawię. O, jakie ma turkusowe, ale nie ma mm, takich jakichś kosmicznych, ma zwykłe. Hmm. A jako niemowlę wydawało mi się, że będzie miała, mm, będą miały, wiecie, takie kosmiczne, a tu jednak niespodzianka. <laughs> Okej, powynoś troszkę to. Później e, wyrzuć śmieci też, tak. A co ty robisz? Aha, wyrzucasz śmieci tutaj. No dobra, nie wiem czemu tak z boku brzydko leżały. Okej, teraz to wyniesiesz, super. Okej, widzę, że radzisz sobie. Uciekaj do domu, bo deszcz pada, tak? Okej, teraz to wyrzuć i teraz z powrotem chyba wyrzucisz. No to, no dobra. <laughs> Okej, w takim przyspieszonym tempie pooglądaliśmy trochę. Um, o maciuch, no co tu się dzieje? <laughs> Ale możemy włączyć sobie to i te wszystkie zabaweczki posprzedawać. Proszę bardzo. O, i super. dwa sto pięćdziesiąt pięć za same zabawki. Wow. <laughs> To się nazywa y, mieć y, zarobek. <laughs> Okej, dobra, chodźmy tutaj, zobaczmy, co tu się dzieje, bo tu nam ogród po prostu umiera. <gasps> What?
Wyrzuć obumarłą roślinę? Co to było? <gasps> Róże nam poumierały. Ojoj. Ewoluuj. O masakra. Zbierz cały plon. <gasps> Róże nam umarły. Czy my mamy jakieś róże w wyposażeniu? Chyba nie mamy. A tutaj? Tutaj mamy na szczęście. Nie, begonie. Tu są róże. To posadzimy te róże. Kurczę. Ale numer, patrzcie, no. A tu co mamy? Lilię. Yy, to może posadzimy jeszcze jedną tą lilię, żeby były cztery. Dobra, reszta niech będzie tutaj. Mm, zasiej, ok. Tutaj jeszcze coś chyba potrzebuje ewoluowania, ok. Dobra. Także mamy chwilę, wiecie, żeby zająć się ogrodem. Dzieciaki śpią. W miarę tam się czują ok. <laughs> Także zaraz będziemy się nimi zajmować, ale na razie tutaj e, ogród, ogród, bo kurczę, no już nam jedne kwiaty umarły. Ach, no nic, dobra. A czemu nie możemy podlać? Czy to już nie potrzebuję podlania? No dobra, wydaje mi się, wiecie, jest takie jasna ta ziemia, wydawało mi się, że y, musi być ciemna, to wtedy jest mokra i, i jest podlana, a tak cały czas wydaje mi się, że jest niepodlana, no ale dobra. <laughs> Później może zbierzemy wszystko. A, zbierz cały plon. Ok. I co, udało się tu zasadzić? Dlaczego nie? Hmm, dziwne, znikła ta lilia chyba, widzicie? Kurczę, wyrzuć obumarłą roślinę, wyrzuć. Wyrzuć i wyrzuć, no trudno, no co mam zrobić? <laughs> Niestety, żeśmy przegapili. O, nie będziesz tak daleko. A, tutaj masz śmietnik, widzisz, nawet nie zauważyłam. Zapomniałam o tym śmietniczku. <laughs> Taki ma, ma ganeczek tutaj fajny, oświetlony. Może kiedyś zjemy sobie tutaj grilla, ale na razie, wiecie, nie ma na to czasu, kurczę. <laughs> Okej, okay. Dobra, maluchy będą potrzebowały skorzystania z toaletki, widzę. Zapraszam ciebie, bo to zaraz się zlejesz w gaciory. I mama ci wykąpie. Dziewczyny się wysypiają powoli, także dobrze. Ty możesz się wyspać do końca. A ty to trochę łażenia masz, no trudno. <laughs> Dawaj, dawaj. Jeszcze jedną. Okej, i sobie tutaj zasadzimy coś. I tutaj też a, zbierz, podlej teren. O, super, tu można coś podlać i zbierz plon. Ale zbierz cały plon. O, chciałam zrobić. I tutaj może zrobimy sobie, wsadzimy te kwiaty. Co zebrałyśmy? O, super, super. Ciach, ciach, ciach. No, wsadźmy wszystko tutaj. No, ciach, ciach i ciach. Super. <laughs> Udało się. No dobra. Wiecie co, może te jeżyny bym posadziła? Jeżyny chyba są całkiem... O, tu musisz jeszcze to odchwaścić, także proszę. Mhm. Super, podlałaś. A co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
Stoisz i nic nie robisz. To na razie chodź z misiem pogadaj, bo mama zaraz do ciebie przyjdzie. Wolałabym, żeby... Czekajcie, co to był za komunikat? Aha, że nie ma co zebrać, okej. E, dobra, mm, potrzebujesz skorzystać, także leć, bo widzę, że się zaraz tutaj zesiusiasz nam. I jeść i wszystko, kurczę, no. <laughs> Dobra, młody e, skorzystał i wstał i wszystko zrobił, także zapraszam cię tutaj do zabawy klocuszkami, proszę, i później tutaj, o, proszę, z misiem troszkę, a ty będziesz musiała tutaj wykąpać naszego malucha. Mm. Wykąp, wykąp Albercika, proszę. Jak tam, Alberto, smutny jesteś, bo jesteś brudny, no już. <laughs> Już się bierzemy do kąpania, słuchaj. A dziewczynki jak tam? Dziewczynki też powoli tutaj będą się budziły, także będą korzystać. Proszę, ty również. Okej. No już powstawały, tak się nie podosypiały, ale dobra, trudno. Okej, także tutaj kąpiele, kąpiele. Dobrze. I tu chyba troszkę głód będzie, no ale dobra, tobie kliknę jeszcze później. Um, obejmij czule. O, super. I będziesz się bawił tutaj klocuszkami, proszę bardzo. Dobra, a dziewczyny co? Wstały głodne, siusiu i jeść oczywiście, tak? <laughs> No, to normalne chyba u dzieciaków. Dobra, tutaj może jakieś klopsiki dwa zostały. Tilapia z patelni też dwa. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Tutaj widzę trzy zostały, także dziewczyny będą jadły um, to dzisiaj. Więc tak, ty musisz wziąć porcję, także weźmiesz sobie. Ty również weźmiesz sobie i ty również weźmiesz sobie. Później mama przyjdzie trochę z wami pogadać, bo macie tutaj troszkę uwagę słabą. Oho, ty też jesteś głodny. A ty? Ty też. No dobra, ale to zaraz. Wydaje mi się, że to, to zaraz. Ty też jesteś głodna, także możesz sobie coś tam wziąć, jakieś resztki. Okej, pogadaliście. Pogadaliście. Dobra, <laughs> idź tam. Co, nie możesz podejść tu? Chodź. Co jest? Maluchu? Podejdź tu. Ale co jest? Nie możesz podejść. No właśnie, podejdź. No, zuch, chłopak. <laughs> Udało się. Dobra, to ja tutaj, o patrzcie, wow, usiadła w jadalni w końcu. Gratulacje. <laughs> Jak ci się podoba? Widzisz, jak pięknie jest?
Bene.
No i ładna pogoda, słoneczko świeci, piękny masz widok, także nic tylko, o patrzcie, ktoś tam sobie drepta. <laughs> Dobra, ktoś tu jest mega, mega głodny, także na razie mu to odkliknę i wyjmiemy coś do jedzonka. Otwórz. Co to jest tu? Wow, chyba po burzy. Może przejmiemy to sobie na własność. Zobaczymy, co to jest. Mm, dobra, ty jesteś śpiąca, kurczę, trochę.
E, to może poglądaj chwilę telewizję. O, proszę, oglądaj telewizję. O, patrzcie, ładną ma sukienkę. O nie, idziesz z tym jedzeniem. <laughs> Do skrzynki rachunki. What? dwanaście koła rachunków? O nie. No nie, no nie. Dobra, czekajcie. Stop, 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 bo ja tu muszę ogarnąć. Bo widzę, że coś tu się dzieje. Muszę wyjąć a, jedzenie. Tutaj były jakieś dwie porcje, także może tobie na razie odkliknę. Um, tu były dwie porcje. Tobie również odkliknę już, bo jesteście troszkę głodni, także zapraszam, żeby wam tego sprzątaczka nie zabrała <laughs> sprzed nosa, także bierzcie. E, dziewczyny, uwaga. E, uwaga, uwaga. No dobra, także mama musi tu przyjść, niestety. E, tylko niech ona zje do końca może, co? O kurczę. Hmm. Hmm. No nie wiem, co robić. Dobra, to chodź. Na razie może mm, do misia. Okej, a ty może na razie też do misia? Kurczę, no nie wiem. Nie wiem, jak to mm, rozwiązać, bo ich jest aż trzy, także całkiem sporo tych dziewczyn naszych. Dobra, <laughs> to możemy wyłączyć. Gdzie położyć ten talerz? Słuchaj, bo tu pani sprzątaczka chodzi i sprząta, także mm, możemy to wrzucić. Hmm, możemy to sprzedać w sumie sto pięćdziesiąt, także nieźle. E, dobra. I teraz chodź, chodź tutaj. Ja wiem, że jesteś zmęczona, ale ym, chodź pogadasz chwilę tutaj z nami. Okej. I zrobisz tak gawosz. Obejmij czule. Mm, rób zabawne miny. Okej, pogadamy chwilę z mamą. Niestety musisz wytrzymać i tutaj z całą trójką pogadać. <laughs> Patrzcie, też ma zwykłe oczka, takie niebieściutkie. Wydaje mi się chyba, że bardziej niebieskie, że tamta chyba miała bardziej turkusowe, chociaż może i takie same, no nie wiem. Ocencie. Okej, także gadu gadu. Ojej, robot znowu się zepsuł, no nie. <laughs> um, Okej, to jeszcze raz obejmij czule najwyżej. O, super. Gdzie idziesz? Zjadłeś, dobrze. Mm, zjadłeś, to może jeszcze chwilę kształty i kładź się spać. A ty możesz jeszcze chwilkę się pobawić i też się położyć spać później na razie. Albo może z misiem, o, miałeś gadać, także to i uwaga ci urośnie i wszystko, także e, tak. Hmm. Dziewczyny, dziewczyny, co by tutaj? Chodźcie, usiądźcie na razie do o, tego, do tablecików. Tobie uwaga już mega, mega urosła, także ty też usiądź sobie do tableta. O, proszę bardzo. I w takim razie ty mm, zostaw tableta i chodź z mamą gadać. Obejmij czule, rób zabawne miny. O, mm, no dobra, niech będzie. <laughs> Pleć o czymś tam. Okej.
Oh,
Super. Dobrze, uwaga rośnie, ekstra. Tak. Okej, dobra, uwaga urosła, także y, chodź tutaj, no iku, tutaj i y, kształty. Ty odłóż to i chodź teraz pogadaj z mamą y, Gawosz.
Rób zabawne miny i obejmij czule, proszę. Mhm, okej. Schowaj sobie tutaj, dobra, ja go położę tutaj. Dobra. Okej, także powoli ogarnęłam dziewczyny. Są ogarnięte, bawią się także super. E, tylko tak, chłopaki. Mm, to może wiesz co, wiesz co? <laughs> Wiesz co, to jeszcze skorzystaj tutaj. <laughs> Sko- skorzystaj z nocnika i kładź się spać. Ty, drogi koleżko, baw się tutaj. Dobra, to idź później z misiem, gadaj już. Te klocki to na razie zostaw, bo dzisiaj cały dzień przy tych klockach. Dobra, mm, jak tam? Udało się, tak? Super, obejmij czule jeszcze i... No. Kurczę, no, obejmij czule miało być chyba. Było czy nie? Mhm. No, dawajcie. O, jest zuch. <laughs> Zuch dziewczyny. Dobra, dobra. I teraz możesz przyjść sobie tutaj, o, kształty, żeby zdobyć ten drugi poziom już i sobie siedzieć przy klockach. Super. Dziewczyny zdobyły, także mogą odłożyć już te tablety i na chwilkę sobie usiąść do klocków. Proszę bardzo. Ty również odłóż i również do klocków zapraszam. O. No i super. Ach, co za, <laughs> co za złodziejki małe, no. <laughs> Chowają sobie do, do kieszonek i idą. Dobra, e, ty tutaj z misiem gadasz, dobra. To gadaj, gadaj, bo ty musisz zdobyć, wiesz... Um, Boże, patrzcie, on ma w cytrynki bluzeczkę, tutaj w jakieś y, ufolutki te <laughs> gaciorki, fajnie. Dobra, y, siusiu i spać, słuchaj, to jest twój, twoje zadanie na teraz. Proszę. Um, dobra, ty śpisz, bo już byłeś mega zmęczony, także... No, super, trzeci poziom. Ekstra. E, trzeba będzie zapłacić rachunki, żebym nie zapomniała, kurczę, żeby nam znowu nie odcięli prądu, <laughs> bo ja zapominam o nich i wiecie, mm, później może być niebezpiecznie. <laughs> Okej, dobra. I co zdobyłaś? Ten drugi poziom. O, super. Także też odłóż to i też zapraszam Cię na chwilkę do klocuszków, proszę. Chociaż już się robisz troszkę zmęczona. No ale dobra, jeszcze tam sobie dasz, dasz radę jeszcze chwilkę posiedzieć, <laughs> jeszcze się pobawić. Dobra, mm, dzieciaki śpią bardzo dobrze, ty sobie później skorzystasz i położysz się spać, ty również skorzystasz i też położysz się spać. Ty tak samo jak twoje siostry. <laughs> Proszę bardzo. Dobra. Okej, także popatrzymy chwilę, jak dziewczyny się bawią. Ty tutaj troszkę odsypiasz, jak wstaniesz. O, chcesz do nas przyjść. No może na razie nie. O, patrzcie. Mm, jak to przyjemnie wygląda. O, jeszcze się ściemnia. Zaraz włączą się latarnie, tam jest ławeczka. No, tak można odpocząć tutaj, naprawdę przyjemnie. <laughs> O, i gwiazdy. O, no dobra, <laughs> już. Okej, <laughs> okay, sorry. E, chciałam zapłacić rachunki. O, rachunki. E, zapłać. Jezu, dwanaście koła. My musimy zacząć zarabiać, kurczę. Mm, chodź tutaj, musisz ogarniać trochę.
Zbierz cały plon, albo może sprzedaj wszystko. O, tak może będzie lepiej, no nie wiem. I tutaj te róże mieliśmy zasadzić, tak? Tylko że te róże ja schowałam chyba tutaj. Także otworzymy wszystko. I zasadzimy sobie trzy, cztery, super. Resztę zostawiamy i zasiej. Dobra. Mam nadzieję, że damy radę. Chociaż ona się robi powoli głodna, ale zasieję i, i wtedy... Ojej, dziewczynki, jakie mega zmęczone już. Dobra, no ale troszkę je wymęczyłam, będą spały. <laughs> Trochę dłużej pewnie. Dobra, no super. Także korzystajcie i kładźcie się już spać, dziewczynki, bo już naprawdę jesteście mega, mega zmęczone. No dobra, a ja odezwę się do Was jutro, kochani. Okej, jesteśmy... Och, ciężki, ciężki poranek, <laughs> powiem Wam. Wszyscy wstali bardzo, bardzo głodni. O, już brzucho ogromny, także słuchajcie, już mamy e, znaki zapytania, już, e, także nie wiadomo, kiedy urodzimy. Myślę, że już niedługo, skorzystaj. Okej, dobra. E, a ty, moja droga, możesz chwilę misiem tutaj się zająć, proszę, bo na razie klocuszków dla ciebie zabrakło. <laughs> Okej, teraz trzeba będzie powoli kąpać dziewczyny po kolei, także mm, może najpierw tutaj zabierzemy się za naszą e, malutką e, wykąp e, Blankę. O, proszę bardzo. O, chciałam, żebyś skorzystała sobie, no ale dobra, trudno. Mam nadzieję, że się nie posiusiasz. <laughs> Okej, dobra. Blaneczka, chciałabym, żeby ona jeszcze obej- objęła czule mamę, bo wolałabym, żeby ta zabawa była, mm, znaczy ta uwaga była, wiecie, na maksa, także obejmij czule mamę. E, mama wysikała się, wysikała, dobrze. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że da radę jeszcze, dobra. Mm, obejmij, tak, żeby to było, wiecie, na pewno. Ty możesz chwilę tutaj usiąść do klocków. Ty możesz już wstać od klocków i podejść tutaj, bo mama cię jeszcze... Dobra, i ty możesz podejść do tych klocuszków, jeszcze na chwilkę usiąść sobie, chociaż może, o, tak, ty, ty możesz się bawić, później spać, a teraz zajmiemy się Beatką, także zapraszam, wykąp Beatkę, bo już chłopaków wcześniej wykąpałam, teraz pora na dziewczynki. Wiecie, no od czasu do czasu warto jednak wykąpać maluchy. <laughs> O nie, nie chcesz się kąpać. No, ale mama i tak cię weźmie. Dobra, chłopaki, co się dzieje? Czemu jesteście tutaj e, tacy <laughs> źli i rozgniewani? Dlaczego? Czy coś, coś się wydarzyło złego? Czy zabawa w klocki jednak nie poszła po waszej myśli? Okej. Także zapraszam was do misiaków. Dziewczyny się bawią super. E, ty się kąpiesz ekstra, także też jeszcze obejmiesz mamę na koniec. Um, no i przyjdziesz jeszcze chwilkę tutaj sobie o, pobawić się i też się położysz spać. Okej. Ojejku, jaka rozgniewana. Oj, oj, oj. <laughs> Dobra. E, a mama w tym czasie, e, okej, przy, przytulone dziecko, także może coś sobie zjeść i położyć się spać. Także to już będzie najwyższa pora, bo wiecie, ona tutaj trochę ogarnęła um, tutaj nasz ogród, bo on tutaj naprawdę już potrzebował, um, no po prostu <laughs> potrzebował pomocy. Um, No, także tu dosadziłam te róże, no i jest trochę ogarnięte. <laughs> Także wiecie, w nocy wstała i trochę tam ogarniała, bo się już powysypiała. Dobra, bawimy się dalej, proszę, misiakami, bo tutaj wiecie, komunikacja rośnie i uwaga i wszystko, także to jest wskazane. Proszę, ty tym, ty tym, obojętnie. Super. Kurczę, teraz powiem Wam naprawdę, przy tylu dzieciach jeden dzień schodzi w, zobaczcie, już dwadzieścia pięć minut, znaczy no drugi dzień, <laughs> ale widzicie, w nocy też pograłam sama już, także mm, i, i nad ranem. Także ten czas naprawdę, naprawdę ucieka. <laughs> Dobra, e, w takim razie e, nocnik i e, coś do jedzenia. Trzeba będzie zaraz coś gotować, słuchajcie, bo widzę, że tu już naprawdę niewiele zostało. <laughs> Także tak, weź porcję. E, Ty, mój drogi koleżko, również chodź e, usiądź i też sobie weźmiesz porcję. Dobra, dziewczyny się już powoli kładą, bo widzę, że już są troszkę wymęczone. Wstaną pewnie znowu głodne. Ach, no dobra. <laughs> Dobra. Mama, idź się wyśpij trochę, co? Bo ty zaraz będziesz rodzić i w ogóle, także przydałoby się naprawdę, żebyś jednak się położyła na trochę. Chociaż, chociaż troszeczkę odpoczęła. Dobra, chłopaki niech zjedzą sobie. Dobrze. I chyba też się będą kładli, co? Bo tak naprawdę to już... Kurczę, dobra, ja kurczaka chowam. Proszę, dziewczyny, jak tam? Już kończą zabawę. Ty już śpisz. Ty też już kończ zabawę i kładź się, bo już jesteś zmęczona. E, no dobra, chłopaki. To co? Aha, zajęte łóżko. No właśnie, kurczę, no dobra, podejdź. Już, już mały zjadł, także już, już możesz usiąść, o, do spania. E, hmm, uwaga, no dobra, kurczę, jeszcze chwilę z tym misiem bym tutaj, o, spędziła czas. Jak taka zła ta uwaga jest bardzo, bardzo. <laughs> Okej. Ach, kurczę, to talerze tutaj będą nosić. No nic, trudno, trudno. Ojejku, gdzie jesteś tutaj? Ależ oni już szybko chodzą. <laughs> Dobra, a brat, jak tam? Gdzie niesie? Trochę bliżej chyba. No dobra, to niech też jeszcze ze dwa razy chociaż obejmie misia i też się kładzie spać. Gdzie niesiesz ten talerz? Kurczę, tak strasznie, strasznie daleko na drugi koniec domu, no. <laughs> Kurczę, wiedziałam, że tak będzie, że jak postawię ten stół tutaj, to oni będą tutaj znosić te talerze. No ale bardzo mi on pasował, więc, <laughs> więc już wzięłam go, trudno. Dobra, i leć teraz na chwilkę do misia i kładź się spać. Dobra, ty już chwilkę pogadałeś, także też kładź się spać. Mama, ojejku, mama potrzebuje skorzystać. To wiesz co, to może nie kładź się spać. Może mama cię wykąpie. Co ty na to? Chodź, podejdź. Podejdź tutaj. Mama. Widzisz, aha, ty tu skorzystałaś. No dobra, <laughs> trudno. E, chodź wykąp tego młodego człowieka i e, od razu, wiesz, e, uwaga jemu podrośnie. Dobra, już nie myj tych rąk. Zaraz i tak będziesz się plumkać. O, patrzcie, coś tu na piątkę już zdobył. Mm, komunikację chyba, tak? Super, ekstra. Bardzo się cieszę, bo już jest wtorek, także wiecie, no czas leci. Coś mi tutaj troszkę przycina, no ale dobra, jakoś sobie z tym poradzimy, bo i tak już powolutku kończę, kąpiemy malucha i mm, będę się z wami żegnać. <laughs> Okej. Weź jeszcze obejmij. Kurczę, jeszcze teraz będzie mi telefon wibrował. Ach, to. <laughs> Dobra, ciebie nie trzeba. Mama może się położyć z powrotem spać. <laughs> Jeszcze dospać troszkę. No i cóż, w przyszłym odcinku będzie odcinek. E, będzie odcinek.
Subao Habari, Umpra Nibahana.
Tak, na pewno w przyszłym odcinku będzie odcinek. <laughs> Będzie poród, chciałam powiedzieć.
Pinkuya Slekem.
Tutaj widzę, że brzucho ogromny, także zobaczymy.
Chibalaba.
<laughs> Chociaż jest nas sześć, szóstka, także niestety chyba tylko dwójka nam się urodzi, także trudno.
Uba Wena. Libodaba.
Dobra, już nie gadajcie, już kładźcie się spać, bo jesteście oboje zmęczeni bardzo.
Uh-huh.
Um, Okej, mam nadzieję, że ja was nie zmęczyłam tym odcinkiem, że nie jesteście zmęczeni, <laughs> tylko moi simowie. E, ja wysyłam wam gorące buziaczki, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!